Witam serdecznie. Witam Was, drogie ucieleśnienia boskości. Tak Sai Baba często wita wszystkich tych, którzy przychodzą na darshan. Podkreśla drogie ucieleśnienia boskości. Ponieważ chcielibyśmy jako już fundacja zająć się chorymi, potrzebującymi pomocy, wspierać ich. Chcielibyśmy rozpocząć w końcu tą sewę bezinteresowności. Więc y, potrzebujemy w tej chwili bardzo mocnego wsparcia wszystkich tych osób, które chciałyby uczestniczyć w tym całym projekcie fundacji i pomagać wszystkim potrzebującym pomocy. Wszelkiej, nie tylko powiedzmy tutaj chorym, ale też wszystkim tym, którzy po prostu potrzebują takiej pomocy. Po to powstała w sumie ta fundacja. Dlatego też pięknie dziękujemy sponsorom, którzy no, pomagają nam w tym, żeby były pieniądze na to, żeby się zająć tymi osobami, żeby mogły mieć wszystko za darmo, posiłek jak przyjadą, transport, no i oczywiście tutaj wsparcie, które my możemy dać właśnie w ramach sewy, czyli darmowo. Chcielibyśmy osiemnastego września po warsztatach dwudniowych Adepta zrobić przyjęcie dla potrzebujących właśnie takiej pomocy. Jak sobie to wyobrażam? Że terapeuci nie tylko będą pracowali na stołach, ale będą też mogli opowiedzieć czy o sobie, czy o tym, co robią, czy też o tym, jak możemy żyć inaczej, bez lęku, bez strachu i przed śmiercią, ale też przed codziennością, która jest. Sai Baba tak dużo ostatnio mówi w tej osiemnastej części Uwacza, czyli tych dyskursów, które pokazały się niedawno, że naprawdę warto przeczytać te dyskursy. Zresztą we wszystkich tych dyskursach wszędzie jest podkreślane, żeby się nie bać tego wszystkiego, ale też żeby pomagać, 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 że w tej chwili jest to najlepsza ścieżka do tego, żeby można było wszystkim tym potrzebującym po prostu pomóc. Nie ma lepszej drogi niż sewa. Nawet medytacja tego nie zastąpi i to, co ostatnio wam czytałem, że ileś tam uncji wiedzy, ale tona sewy. Takie jest mniej więcej tego przeliczenie.
Myślę, że jesteśmy stworzeni do tego, bo przychodząc na warsztaty widzę, że macie serca otwarte, pełne miłości, radości, że chcecie i się tego wszystkiego jakby nauczyć, a właściwie no, przypomnieć sobie to, kim jesteśmy i co też potrafimy. To, że życie może być wieczne, że nie musi istnieć śmierć, to jest jedno. Ale z drugiej strony podkreślanie, że nasze myśli odzwierciedlają to, kim jesteśmy, czym jesteśmy, no to zdecydowanie powinniśmy robić na co dzień. Życie w prawdzie, w prawości, w moralności, etyce to jest wyzwanie, które podejmujemy każdego dnia. Chciałbym, żebyście się wsłuchali w to. Satya Sai Baba. Satya Sai Baba, czyli Sai Baba przyszedł jako prawda i ta prawda jest wynoszona na piedestał u niego od samego początku aż po dzień dzisiejszy i warto o tym pamiętać, że powinniśmy żyć w prawdzie. Bardzo często wielu z nas zapomina o tym, że to prawo przyczyny i skutku do pewnego momentu istnieje. Później ono nie ma. Ono nie było w założeniu tego, żebyśmy żyli w takim świecie. Ale jest. I wtedy, kiedy kłamiemy czy okłamujemy i siebie, i Boga, i wszystkich dookoła, no bierzemy na siebie olbrzymią odpowiedzialność. Jeśli mamy pojęcie tego, że coś, co robimy, może szkodzić innym, bierzemy na siebie przyczynowo-skutkową odpowiedzialność. Jeśli wiemy, a powtarzam wam to już nie pierwszy raz, że branie psychodelików jakichkolwiek otwiera nas na tą ciemną stronę, niejasną, otwiera nas na taki astral, który nas oszukuje, wprowadza zamęt i chaos w nas, naszym życiu, podczepia się, więzi duszę i dzieją się rzeczy po prostu tragiczne. Nawet nie chcę w tej chwili o tym mówić, bo chyba nie czas na to, bardziej może na warsztatach, ale dzieją się ostatnio rzeczy tragiczne. Wszędzie, gdzie te ceremonie jakiekolwiek, które są związane z psychodelikami, wprowadzają potem w ludzi taką czarną rzeź, maź, że po prostu ostatnio mi się nawet już na ten temat nie chce mówić, ani myśleć.
Więc bardzo bym prosił, ponieważ bierzemy też odpowiedzialność karmiczną, przyczynowo-skutkową za tych ludzi, którzy przyjdą na zajęcia z nami, po to, żeby pomóc sobie, swoim rodzinom, swoim bliskim, żeby odebrać od nas prawdę i miłość, ale też czystość, etykę, moralność, brak egoizmu, żeby płynęła z nas tylko dobroć i miłość. Więc bardzo proszę, żeby te osoby, które biorą jakiekolwiek psychodeliki, po prostu nie uczestniczyły w tych zajęciach z chorymi czy potrzebującymi pomocy. Nie chcę, by na nich cokolwiek mogło przejść, czy też złapać ich właśnie tutaj u nas w Maryno, kiedy będą u nas. Dobrze wiecie i podkreślam to już wiele razy, że bardzo często można to złapać jak wirusa. Nie tylko przez zabieg na kimś, ale też wtedy, kiedy stoimy w kolejce, kiedy uczestniczymy w ceremoniach, w jakichś większych grupach, czasami nawet koncerty, mecze, cokolwiek, wszędzie można złapać. Ale na ceremoniach łapie się bardzo mocne, a nie daj Boże, jak się ktoś przestraszy, potrafi w niego wejść tak dużo, że czasami się zastanawiam, dlaczego jeszcze ciała takiego kogoś te, to nie rozerwało. To jest po prostu horror. Horror, który oglądam ostatnimi czasy każdego dnia. Mimo że zostałem do tego przygotowany przez te sześć lat, trudno jest mi się pogodzić z tym wszystkim, że coś takiego istnieje. Dlatego bardzo proszę, żeby prawda była na pierwszym miejscu u wszystkich, ktokolwiek zechce przyjść i nam pomóc, że nie możemy tych ludzi narażać na cokolwiek, bo wejdziemy w odpowiedzialność właśnie karmiczną, przyczynowo-skutkową. Nie chciałbym ani krzywdzić jednych ludzi, ani też terapeutów, więc po prostu zróbmy wszystko tak, jak potrzeba. Czyli niech każdy robi to, co uważa, ale nie w tym miejscu, bo w tym miejscu chciałbym właśnie dużo tej czystości, dobroci, miłości, bez czegokolwiek, psychodelików, ale nie tylko w tym dniu. Te osoby po prostu mają być czyste. Czyli to, co Sai Baba podkreślał zawsze, bądź mną, czyli bądź Sai Babą, bądź Jezusem, bądź Buddą, bądź dobrym chrześcijaninem, buddystą, hinduistą. To jest właśnie podstawa tego wszystkiego, co chcielibyśmy tutaj zobaczyć.
Więc naprawdę proszę wszystkich o to, żeby być prawdziwymi, z prawdziwego zdarzenia terapeutami, żeby być sewakami w pełni tego słowa znaczeniu, w takim procesie bezinteresowności dla wszystkich, bo wszyscy reprezentują Boga. Każdy, który idzie swoją ścieżką, bardzo proszę, niech każdy idzie. Każdy ma tą darmiczną ścieżkę wybraną już i przeważnie wiecie, czego chcecie. Przeważnie. Ale tutaj fundacja i my osobiście, czyli założyciele tej fundacji, odpowiadamy za tych, którzy się tutaj pojawią. W związku z czym nie chcemy wprowadzać czegoś takiego, że będą terapeutami tutaj osoby, które biorą psychodeliki. Tego nie chcemy. Po prostu nie. Nie chcę tego też Sai Baba, a ja chciałbym kiedyś przedstawić i móc powiedzieć, że to są właśnie sewacy, którzy bezinteresownie pracują, czyli jeśli przyleci Sai Baba, pokazać tych wszystkich, którzy pracują na rzecz fundacji, na rzecz innych ludzi, wspomagają, pomagają na wszelkie możliwe sposoby. To jest piękny czas, w którym można to robić na co dzień i otrzymać potem zwrot tego wszystkiego, że wraca do nas właśnie miłość, dobro i nie tylko, a Bóg się nami opiekuje. Jeśli chcemy, by ten ashram tutaj powstał, jeśli chcemy, by powstało to centrum zdrowia, to po prostu musimy działać z pełną etyką, moralnością, świadomością w prawdzie i niekrzywdzeniu. W niekrzywdzeniu jako podstawie tego wszystkiego, co robimy. Dochodzimy do tego miejsca, w którym zaczynamy już tą samorealizację naprawdę dotykać. To, co mówiłem już w poprzedniej kawce, samorealizacja jest na wyciągnięcie ręki. Ale i do niej potrzeba nie tylko dużo cierpliwości, ale właśnie totalnej czystości. Jeśli chcemy, by nasze serca były otwarte, by były czyste, by sięgały do nadprzyczyny, a nie do astralu, który okłamuje i wprowadza jako zamęt w nasze życie, no i potrafi nas omamić światłem, które jest tym fałszywym światłem o bardzo grubej częstotliwości i bardzo często wtedy myślimy, że osiągnęliśmy boskość. Niektórzy z tych, którzy biorą psychodeliki, mówią, no ale rozmawiałem z Bogiem.
Nic bardziej mylnego. Wtedy, kiedy Bóg przemawia do nas, najpierw mówi do nas cichutko i tylko i wyłącznie w nas samych, w naszym wnętrzu, tu głęboko, gdzie spoglądamy na tą esencję boskości, która jest w nas. Jeśli się przez nią przebijemy, sięgamy do Chrystusa, którym tak naprawdę jesteśmy i który powinien przejawić się przez nas. Więc zróbmy wszystko, by ten Chrystus przejawiał się przez nas. Usłyszycie wtedy Boga wyraźnie i mocno, jak podkreśla, kim jesteście i czym jesteście też dla Boga. Więc warto tego wysłuchać. Warto wysłuchać i warto w tym być, poczuć też zapach kadzideł, amrity, usłyszeć muzykę sfer, poczuć też, jak nasze ciało po prostu wibruje w Chrystusie, a my możemy tego Chrystusa przekazywać wszystkim tym, którzy potrzebują pomocy i wtedy możemy też opróżnić ich umysł i spowodować, że te wyleczenia będą mocne, skuteczne. Przecież to jest marzenie każdego terapeuty. Dlaczego mamy to psuć czymś, co jest bardzo zewnętrzne, psychodeliczne? Już sama nazwa jest po prostu czymś psychodelicznym. Więc bardzo Was proszę o tą czystość, bezinteresowność i dziękuję pięknie wszystkim ofiarodawcom, absolutnie wszystkim, za każdą złotówkę, którą oddajecie i ufacie, że będzie prawidłowo wydana i tylko i wyłącznie na cele fundacji. I tak chcemy. osiemnastego o ósmej trzydzieści proponuję, żebyśmy się spotkali jako terapeuci i porozmawiali sobie i ewentualnie popytali o to, co, jak zrobić i mielibyśmy wtedy około dwóch godzin na to, że możemy się w pewien sposób jeszcze przygotować do przyjazdu tych wszystkich osób, które będą potrzebowały. Załatwiamy w tej chwili transport darmowy na to pierwsze spotkanie, ponieważ obiecaliśmy studentom trzeciego wieku, wychodzimy z zapytaniem do nich, czy chcieliby skorzystać i ile osób ewentualnie chciałoby skorzystać. Oczywiście jak ktoś tam się nam przytrafi, że tak powiem, z innej sfery, nie ma, nie ma też z tym problemu, ale musimy wiedzieć, ile będzie osób, dlatego że mm, chcielibyśmy przygotować chociaż ten jeden posiłek, no i oczywiście drobiazgi typu kawa, herbata i wszystko to, co Czasami tak lubimy wziąć w palce i do buzi, przegryźć coś wtedy, kiedy rozmawiamy. No a myślę, że będą takie właśnie momenty, gdzie przy tym wspólnym stole u Agatki będzie można porozmawiać, że mam nadzieję, że potworzą się takie grupki fajne, gdzie ta wymiana słów, zdań, miłości będzie płynęła od nas do nich i od nich do nas. Potrzebujemy dużo cierpliwości do tego, żeby zająć się osobami starszymi. Z młodymi jest inaczej, ze starszymi jest inaczej. No ale wszyscy macie już na tyle doświadczeń, że myślę, że damy sobie tutaj radę. Dzisiaj od sponsora dostaliśmy już resztę stołów, czyli mamy dwanaście stołów zabiegowych i te dwanaście stołów zabiegowych będzie mogło służyć wszystkim tym, którzy będą potrzebowali pomocy. Mam nadzieję, że z czasem to się rozwinie do tego stopnia, że będzie nie tylko raz w miesiącu, ale dwa razy w miesiącu, a potem, że stanie się naszą codziennością, gdzie będziemy z przyjemnością przychodzili do miejsca, które mam nadzieję bardzo polubimy i wszystko to, co się tam będzie działo, bo jest to naprawdę piękna praca i że po prostu każdego dnia będziemy przyjmowali ludzi, rozmawiali z nimi, ewentualnie pokazywali po nas samych, jak można pójść taką ścieżką darmiczną miłości, oddania, dobroci i że to będzie taka wskazówka. Potrzebne jest nam miejsce, które będzie takim stałym miejscem, gdzie będziemy mogli przyjeżdżać. Słuchaj, Kaziu, o, mam czas, mogę dzisiaj mieć jakby powiedzmy dyżur. Odbieramy telefony, mogą być już wtedy, możemy mieć jakiś ogólny telefon, możemy odbierać telefony, możemy rozmawiać przez telefon, ale możemy wtedy też i na miejscu i komuś pomóc, i porozmawiać. I może uda nam się zrobić tą świątynię uzdrawiania. Właśnie tam w tym parku Agaty, w tym miejscu, gdzie jest tak silna energia, to być może kiedyś powstanie może najpierw namiot, a potem po prostu świątynia uzdrawiania, w której ludzie samoczynnie, wtedy kiedy nasze myśli i umysł będą już inaczej mogły pracować, z wiarą i zaufaniem, że następować będą samouleczenia. Ale oczywiście tym osobom chcielibyśmy też podać e, trochę recept. Każdy z nas je ma, bo przecież e, każdy z nas trafiając e, czy na warsztaty, czy pomagając innym, przeszedł już jakąś swoją ścieżkę. Każdy ma z nas jakieś pomysły, wiemy, kto czym się zajmuje, można komuś podesłać. No tutaj bez problemu wtedy przekazywać osobę jednej, drugiej osobie po to, żeby zadowolić i wtedy, żeby w kimś powstało coś, co można nazwać autoleczeniem czy samoleczeniem. Bo myślę, że mając już tyle narzędzi, które podaliśmy, można je w jakiś sposób zebrać, uogólnić. Nie musimy przecież wszystkiego podawać, ale to, co najprostsze dla tych ludzi, chociaż spoglądanie w to swoje światło i rozszerzanie go, czy ten oddech Boga, który no, ma takie dosyć fajne tam powodzenie gdzieś na YouTubie, to są rzeczy proste, ale bardzo często wyciszające naszą psychikę, wyciszające nas w ogóle, robiące to, że gdzieś ten lęk znika, że nie mamy tego lęku przed życiem takiego, że mamy większe zaufanie do życia, do Boga i chyba o to chodzi. Myślę, że znajdziemy wiele sposobów na to, żeby ludziom pomóc. Myślę, że potrzebujemy takiego miejsca jak tutaj to miejsce u Agaty Maryno jedenaście. Czy będziemy mogli tam pracować dłużej i jak pracować, nie wiem, ale mam tą nadzieję i warto się pomodlić właśnie o to, żeby i to miejsce, i może tutaj, gdzie będzie można budować na tej działce, żeby stały się naszym takim, no, prawdziwym domem, który będzie miał ciągle drzwi otwarte dla wszystkich potrzebujących osób. Że ciągle będziemy mogli wyciągać ręce, otwierać serce, albo raczej, że będziemy mieli je otwarte dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale bez jakichkolwiek dopalaczy. Wszystko mamy w sobie i tak jak mówiłem wam, siła wewnątrz nas, jak pisze autorka Drzwi do wszystkiego, jest dziesięć tysięcy razy większa w nas niż wszystko to, co na zewnątrz. Więc korzystajmy z tego. Nie bierzmy nic z zewnątrz, tylko i wyłącznie wewnątrz. Wtedy, kiedy sięgniecie do Chrystusa i Go pobudzicie, bo ostatnimi czasy coraz częściej, a właściwie chyba już cały czas robię to przy zabiegach, gdzie wchodzę w Chrystusa w kimś po to, żeby ten ktoś mógł poczuć to ciepło, tą miłość, żeby to wszystko mogło w nim zagrać, żeby te wszystkie ciemne rzeczy gdzieś tam uciekały z nas, To jest to najprzyjemniejsze, co może się zdarzyć właśnie przy zabiegach. Nie zawsze uleczenie fizyczne jest tak ważne, jak właśnie to, że możemy poczuć, że jest coś w nas większego niż tylko to, że jesteśmy tym ciałem. Bo tak naprawdę przecież nie będąc ciałem, ale tą boskością, która jest w nas, to nie ma nic piękniejszego, żeby poznać samych siebie, doświadczyć, no i przejawiać w każdej chwili naszego życia. Żegnając się z wami i popijając jeszcze łyczka kawki, powiem za Sai Babą. Do następnego spotkania, drogie ucieleśnienia boskości. Nie zapominajcie, kim jesteście i że macie tak ogromną moc w sobie, tu w swoim wnętrzu, że nie potrzebujemy absolutnie nic z zewnątrz. Pięknego dnia Wam życzę. Do usłyszenia i do zobaczenia.